Długo wykazaliśmy się na pewno dużą cierpliwością, bo zaległości sięgające 4 miesięcy to na pewno dużo. I po prostu podjęliśmy już taką decyzję, bo jesteśmy przy ścianie, no nie ma co ukrywać. Wszyscy może mają takie przeświadczenie, że skoro my trenujemy, gramy sparingi, to wszystko jest ok. No niestety nie jest tak i dlatego mając to na uwadze, po prostu dzisiaj podjęliśmy taką decyzję, że nie wyjdziemy na trening i mamy nadzieję, że to jakby takie ale ostrzeżenie może po prostu nam pomoże, bo no jesteśmy w ciężkiej sytuacji, nie ma co ukrywać.
Czyli zamiast skupiać się na rundzie wiosennej, na treningach, pewnie są też inne tematy, takie, kiedy na przykład wpłyną jakieś pieniądze na konto.
No dokładnie. Znaczy my i tak staraliśmy się skupiać na tych przygotowaniach, bo od 7 stycznia, od kiedy pierwszy raz się tu spotkaliśmy, cały czas trenujemy. Wiadomo, gdzieś z tyłu głowy mamy to, że tych pieniędzy nie ma na kontach, ale cały czas trenowaliśmy i wierzyliśmy w to, że w trakcie tego okresu coś się po prostu wyjaśni. Tutaj też jest duża zasługa całego sztabu, trenera Derbina, bo on scala, tutaj w szatni mamy super atmosferę i tak naprawdę to nam pozwalało na to, żeby tak długo wytrzymać. No ale po prostu już chyba czas na coś, żeby się coś wyklarowało.
No właśnie, szkoda, żeby to się rozsypało.
No dokładnie, tym bardziej, że stworzyliśmy rok temu, nikt na nas nie stawiał. Zaczynaliśmy z ujemnymi punktami, też związanymi z problemami finansowymi. Mimo to trener stworzył taką drużynę, że zrobiliśmy awans. Teraz też przyzwoicie prezentujemy się w pierwszej lidze i naprawdę szkoda by było zmarnować ten potencjał, który jest w szatni i to, co stworzyliśmy przez te półtora roku.
Skoro
Jesteście bardzo niezadowoleni, demonstrujecie dziś to swoje niezadowolenie. Jakie dalsze formy waszego protestu?
Na tą chwilę cały czas rozmawiamy o tym. Tak jak powiedzieliśmy, pod znakiem zapytania na pewno stoi sparring, chociaż no cały czas jakby dyskutujemy o tym w szatni. No też nie chcemy jakby, bo to może też źle, może nie chcemy stawiać się w takich, że nie wyjdziemy na sparring, nie będziemy trenować, po prostu my chcemy wykonywać swoją pracę jak najlepiej, chcemy trenować się, rozwijać się jako zawodnicy, sztab jako sztab i po prostu chcemy robić to, co kochamy, ale no za tym też muszą iść niestety kwestie finansowe.
Ta zła sytuacja finansowa klubu na pewno nie dodaje wam wiatru w skrzydła.
No oczywiście, że tak, ale jeśli podejmiemy taką decyzję, że będziemy grali, to na pewno wyjdziemy na tym boisku i już nieraz historia pokazywała, że drużyny, które były w ciężkich, podobnych sytuacjach, wychodziły i na boisku prezentowały się jeszcze lepiej, bo ta cała sytuacja na pewno scala i drużynę, i sztab, i jakby tą całą społeczność tutaj. Także no, mamy nadzieję, że po prostu nasi sympatycy zrozumieją, w jakiej jesteśmy sytuacji i ludzie z zewnątrz po prostu zobaczą, że no, jesteśmy w ciężkiej sytuacji.
Skoro nie ma wypłat już kilka miesięcy z rzędu, możecie wnioskować o rozwiązanie kontraktu z winy klubu, ale tego robić nie chcecie.
No dokładnie, tak jak powiedziałem, trener Derbin razem ze sztabem stworzyli tutaj grupę fajnych, młodych ludzi, którzy chcą coś po prostu osiągnąć i oczywiście mogliśmy takie pisma składać, co by niestety skutkowało tym, że klub po prostu nie otrzymałby licencji na przyszły sezon. Natomiast my się z tym wstrzymywaliśmy, bo też nie chcieliśmy takich działań podejmować. Cały czas liczyliśmy, że ta sytuacja się wyjaśni, dlatego no, takich wezwań nikt nie składał, bo po prostu dobrze się czujemy w tym klubie. Ten klub to tak jakby dla mnie, jako dla wychowanka, to wszystko, co mam, także no, szkoda by było to wszystko zepsuć.